Ledwo wyszedłem na brzeg, już słyszę zombiaki i widzę, że na mnie polują na zom-
Ty, co to jest za miejsce? Karp, coś tam? Karp.
Co, to co, gdzie, gdzie, co?
Camp Spri... A, wiem co to jest.
Camp Splinter. Karp, kurde.
To jest Karp Sprinter. No wiesz, w sumie w rzece to coś może pływać. jedenaście strzałów. Clear. Clear. Clear.
Chodź do mnie.
No idę.
Szybciej.
Mam painkillersy, ale na razie mi nie powiem są. A popłynę się.
Nie mam co robić i w-, w-, walę kijem w murek, to jest inteligentne.
Ja pie-, a ty wiesz, że te, <laughs> ten kijek się może rozwalić?
Tak, wiem, ale...
No ale co tam jest zabawa, walimy kijem w murek.
Wiesz co? Murek się nie rozwali, to jest dla mnie chore. Właśnie, tu, tu można zbierać chyba ten kamień, drewno i metal, czy nie?
No. Jak klikniesz inwentory, to tu są coś takiego, rzeczy takie.
No to na jakiej pod... No właśnie, no ale...
Nie wiem, czy to nie zależy od możliwości, wiesz? Znaczy od umiejętności. Jestem już tu, położysz ty. Co to się stanęło? Jestem. Ja już jestem w tym, tym.
To chodź do mnie.
Wziął mi się tu umieram. No nie mogę, bo ja nie mam prawie tego w ogóle.
Biegnij, no halo.
Oż kurde, coś mnie zobaczyło.
Dobra, to co?
Na szczupaka. Aha, jasne.
Dobra, rozwalę to coś.
Chodź do wody. No chodź do wody, no nie bądź cienias.
Come on, nigga, come on.
No w sumie też mam maczetę, to nie wiem po co, żebym cię... Ha!
Moja kasa.
Nie, nie, nie zdążyłem.
Zrobimy to tak. Ty walisz, ja świecę. A ja bym polecał bocznym trochę. A, dobra.
Nic nie powiem. Te, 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 mam, mam strażacki hełm, bo jestem strażakiem i pomagał.
Co ty masz na głowie? Strażacki.
<gasps> Hammer. Chodź, ziom. No nie, no nie.
No, masz tam M dziewięć.
Ratunku, weź mnie.
Gościu!
Niech to będzie jeżdżące. Noż. Łoż, ty, oberwałem. No nie no. <laughs> To był najgłupszy pomysł ever. Do wody. No nie. Nie mogę biegać. Umemrę zaraz. Na śmierć. Szczupak. No chodźcie. I ten, jak to... E, szczury do wody, he. Idź się tam po Explorer, ja się z nimi pobawię, patrz. Tyłem, przodem, tyłem, przodem.
Nie, dobra, co tu jest coś, co mi się...
Nailguna mam, ale nie jestem tutaj. O, wiem, wiem, mam flary chyba. Aha, zapomniałem, że wypieprzyłem.
I see you, nigga.
Nie świeć w oczy.
Hmm?
Dobra, to na razie nikogo nie ma. O, jest ktoś.
Nie wiem, nie wiem. Oni się na mnie gapią. Ciągle. Ciekawe, co się stanie, jak wyjdę z wody.
Weź... Nie, nie wychodź. Na razie to trzymaj ich tam. Ale czekaj, jakby...
Jestem ciągle na czerwono, nie wiem czemu.
No bo oni... Ja bym to nazwał, że czuwają nad, to, nad tobą.
Jak dobry anioł.
Ach.
Tylko w drugą stronę. What the hell? Czemu jestem taki łatwy do wykrycia? A tu są dziurki. Weź tam, e, e, i... Pierdolę,
Gonią cię?
nie. What the hell?
To dobrze.
Aha. O nie, Debisława dzwoni. Ty, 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 ty. No, pusto.
No bez przesady.
Wait, wait, wait. Da, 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 da. No fucking hell. A nie, to są te koksy takie. <laughs> Oh fuck. Gin. Nie ginie.
Ile masz H P?
Niewiele! Auto mamo. Dobra, czas spotkać się ze swoimi strachami. Killed.
No to zbierz za mnie rzeczy.
Idę.
Miałem dla ciebie hełm.
Możesz ty. Jak przeżyję.
Krwawisz?
Nie. Ale jestem głodny, coś bym zjadł.
O. Zjedz mnie, tak.
Oglądałem jakiś taki film poryty. Na Pulsie chyba. I to było chore. I już nigdy więcej nie będę oglądał Pulsa.
<laughs> Nie wiem, ja widziałem film, jak się ta opona nazywało. To był najbardziej poryty film.
Jak?
Opona, czy jakoś tak.
<laughs> O, to widziałem! Takie co, opona leci i wszystkich zabija wokoło.
Tak.
<laughs> Why the fuck can I not run? A, bo mi się chyba... A, stópki, tak. Holender, nie! Koniec, ja tu jestem. I am operator of my pocket calculator. Oh. Dobra. Try it out. Use. Use. Co?
Co?
Cooldown. <laughs> Cooldown. Ale przeczytałem coś innego, ale nie powiem co.
<laughs> Ze na chwilę.
Z. Z. Zaraz wracam. Jest. I tak jest.
Bezlitośnie siekamy zombiaki. Horda Gier, jedyny kanał, na którym bezlitośnie siekamy zombiaki maczetą ubrany w y, hełm strażaka razem z nailgunem z wieloma nabojami. Kurde no. I F P S. Noż kurwa.